Najlepszy wers, część dziewięćdziesiąta piąta.
Dzisiaj, uwaga Basiu, skup się, bo będziemy wybierać wszystkie okienka, na których znajduje się nasze człowieczeństwo. Captcha, Belmondo. <laughs>
<laughs> Ja już tutaj w głowie, jakie okienka, o co chodzi, co to będzie?
Wszystkie, no wiesz, o co kaman, znajdź skuter, znajdź światła drogowe.
No wiem. Tak, tak, tak i już mamy od razu wyjaśnienie. Captcha, no, captcha.
Captcha, no, czyli
Jak sprawdzamy w komputerze, weryfikujemy, czy jesteśmy człowiekiem.
tak, czyli uwaga, w pełni automatyczny publiczny test Turinga do odróżnienia komputera od ludzi.
Mhm. A nasz podmiot liryczny zastanawia się, czy wciąż jest człowiekiem.
Człowiekiem.
I czy po tym wszystkim, co się wydarzyło, można powiedzieć, że się auto zdehumanizował.
Tak.
No, ale nie, wszystko.
Albo my wszyscy.
No. <laughs> To jest, Iwona, ciekawe bardzo, co mówisz. No, bo worldwide, prawda?
No bo wszyscy żyjemy w tym, tak, wszystko jest worldwide, a gdzie jest lokalne?
Już niemal lokalne.
Gdzie jest to fajne, przytulne, gdzie jest to domowe, gdzie jest to takie, takie otulone tą cieplutką kołderką, <laughs> jak ja zawsze mówię, tylko wszystko jest obce, zimne, jednakowe.
Tak, tak, tak. Gdzie jest ten skład?
I tutaj może od razu przejdę do rzeźby Magdaleny Abakanowicz, która nazywa się Tłum.
Mhm.
Uwaga. Jest to grupa postaci, bez głów.
Tak, możemy zrobić, Iwona, patrz.
Tak.
Tak. I już mają głowy.
<laughs>
<laughs>
Wszyscy stoją e, odwróceni w tym samym kierunku. Widać, że się nie patrzą na siebie. Każdy jest z nich osobno. Każdy dba tylko i wyłącznie o ten swój skrawek, który ma pod nogami.
O ten swój kawałek podłogi. Zobacz, jak to można teraz w dwójnasób określać, że z jednej strony, kiedy słyszymy mój jest kawałek podłogi, to jest to coś takiego naszego, ale z drugiej strony, jeżeli dba się tylko o to, nie patrząc na szerszy kontekst, no to wychodzą postacie bez głów.
Tak. Tak. Podłogi. To tak.
Mm.
Zbiorowość, wspólny los, ale każdy osobno.
No bo to jest takie bardzo ciekawe. I tutaj zamiast wgryzać się w tekst, Iwona, płyniemy.
No. Ale właśnie, bo to jest na...
Kolektywizm versus indywidualizm.
Tak, ale to jest na podstawie tego tekstu, który jest zajebisty.
Mhm.
Nie wiem, nie mogę się zdecydować na najlepszy wers, bo jest tutaj ich dużo. Mam zaznaczone właśnie, wszystko już jest worldwide, a gdzie jest lokal? Captcha. Czy jestem człowiekiem nadal?
No według mnie to jest najważniejszy wers.
Mocne. Tak, to jest najważniejszy wers.
Mhm.
I uwierzyłem w żart, tak jak Sancho Panza, to mój rap, to moja barataria. I teraz, <clears throat> przepraszam, bo to jeszcze jakieś pozostałości.
Tak.
E, Sancho Panza został wkręcony przez księcia i księżną. Był to szyderczy, okrutny żart, że zostanie gubernatorem na swojej własnej wyspie. Generalnie tam w tych wszystkich rycerskich romansach, tak, Giermek dostawał po wyprawach, po zdobytych łupach od swojego rycerza właśnie władzę nad wyspą. Z tym, że ta jego wyspa to było zapuszczone miasto.
Mm.
E, chcieli z niego zakpić, e, chcieli z nim wzbudzić e, poczucie tego, że ma jakąś cząstkę władzy, ale Sancho Panza e, był rozsądny, był spokojny. On się nie poznał na tym żarcie, ale mimo to coś mu tam w tym nie grało. I on e, tak, zanegował to, nie mhm.
Zanegował to po prostu.
zgodził się. Gdzieś tu miałam cytat, ale go sobie tutaj nie wzięłam, ale...
Iwona, ja mam tutaj cały cytat. Chcesz go znaleźć?
Masz cały cytat?
Tak.
O tu widzisz!
<laughs> No proszę.
Dzień dobry i dobranoc wam, panowie. Puśćcie mnie. Muszę kazać się obandażować, bo dzięki nieprzyjaciołom, którzy potra- potratowali mnie i więcej niż sto razy przespacerowali się po mnie, mam prawie wszystkie żebra popękane.
No właśnie, i tutaj tak, się wszyscy przespacerowali po Sancho, a u nas podmiot liryczny przeżył tyle końców świata, tyle plag egipskich, e, prawda, tutaj nazwanych szarańczami, e, ocalał w Armagedonie e, oraz po drugiej stronie w skandalu, przeszedł przez to wszystko, no ale gdzie jest w tym momencie?
Uwaga. Tak. Tak. Ma te połamane żebra, zostanie, yy, znaczy Sancho Panza ma połamane żebra, on to tak, tak, i przeżył te wszystkie swoje wyprawy, bitwy, tak samo jak nasz y, bohater, y, wszystkie te skandale, Armagedony i obydwoje nie tak łatwo się to odzobacza, nie tak łatwo się to nawet powiem od, odczuwa.
Mhm. Tak, tak, ale możemy tutaj robić paralele. Mhm. No tak, no takie P T S D troszeczkę, prawda?
Takie,
Z jednej strony, z drugiej budowanie postaci, budowanie człowieka.
no, charakteru, doświadczeń,
To słynne przez cierpienie do gwiazd. Um, ja nie chcę się powtarzać, bo jak ktoś ogląda, to wy wiecie, co ja o tym uważam. Ja uważam, że ma być sielsko, anielsko cały czas i miło i wcale nie musimy być budowani przez złe doświadczenie.
no.
Ja uważam, że przez dobre. Ale jak...
Znaczy takie yin-yang, musi być ta kapka tego dobrego w złym, złego w dobrym.
Ja już nie chcę. Nie. Ja chcę już tylko dobre, tylko...
<laughs> Ale popatrz, ale to jest, mamy tutaj, miałem tylko zrobić to, co mam, z tego, co mam.
<laughs> Tak. Tak.
Hustle as usual.
Tak, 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 tak.
Uwaga, a teraz hustler to jest osoba, która od razu robi to, co do niej należy.
Nasz bohater jest osobą z kręgosłupem moralnym, z charakterem, robi to, co do niej należy.
No bo miał to, tak.
Miał to, tak, ale jest tak, ale to nie wszystko zależy tylko i wyłącznie od nas.
I miał to zrobić, miał te możliwości, tak. Mhm. No tak, też już o tym mówiłyśmy.
E, tak, jest wrzucony w pewne ramy, schematy, struktury, tak jak ten dzisiejszy świat, dzisiejsze środowiska niestety działają.
Mhm.
Ja tutaj mam teraz jeszcze też Szymborską.
Ty masz Iwona Szymborską, bo ja mam jeszcze dwa. To może nie całość, dobrze?
Dobrze, to ja szybko Szymborską, nie, nie całość.
Okej.
Wiersz nazywa się Pisanie życiorysu. Zacznę od momentu, że ważniejsze kto cię zna, niż kogo znasz. Podróże tylko jeśli zagraniczne. Przynależność do czego, ale nie dlaczego. Od znaczenia bez za co. Pisz tak, jakbyś z sobą nigdy nie rozmawiał i omijał z daleka. Pomiń milczeniem psy, koty i ptaki, pamiątkowe rupiecie przyjaciół i sny. Raczej cena, wa- raczej cena niż wartość i tytuł niż treść. Raczej już numer butów niż dokąd on idzie, ten za kogo uchodzisz. Do fotografa z odsłoniętym uchem liczy się jego kształt, nie to co słychać. Co słychać? Łomot maszyn, które mielą papier. Czyli mamy tutaj, świat wymaga od nas suchych faktów, bez uczuć.
Tak, jak ci ludzie bez głowy.
Jak ci ludzie bez głowy.
Mhm. A ja nie mam jednak tekstu, <laughs> więc powiem z głowy. Pamiętacie może ten wiersz Różewicza Jak dobrze? Tam jest coś takiego, jak dobrze być w lesie, jeść jagody. Myślałem, że nie ma jagód. I nasz podmiot liryczny jest w tym momencie tam, gdzie podmiot liryczny u Różewicza znajdował się w chwili, kiedy myślał, że już w lesie nie ma jagód, że już nie ma lasu, że już nigdy nie będzie dobrze. To tak samo zresztą jak w Osieckiej. Dzieci urodzą się nowe nam, to w piosence z Czterech Pancernych. Po tym, co się stało, po tym hiobowym okresie, powinien przyjść czas, kiedy znowu staniemy się ludźmi, kiedy wszystko zostanie nam w dwójnasób wynagrodzone. Tak przynajmniej działa nadzieja. <laughs> No, tak to, tak to powinno być.
<laughs>
No i wiele historii, tak, a wiele historii wskazuje na to, że rzeczywiście ta cierpliwość i to budowanie siebie e, popłaca.
Umiera, ona umiera ostatnia. Tak.
I e, ja zawsze mówię, że nie ma takiej e, dupy, z której by się nie wyszło. A jak wiemy, fortuna kołem się toczy.
Się toczy, tak.
Tak, więc ten, te pośladki się tak zatoczą.
I a propos dupy jeszcze... E, <laughs> a propos dupy, jesteśmy u Gombrowicza.
Ojej. <laughs> No.
<laughs> E, I mrówka słonia w dupę ugryzie.
O, no właśnie, tak.
No, właśnie, no.
Na, natomiast w naszym tekście, no, w tym momencie jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. W międzyczasie Sagan zamienił się w Trashcan. Sagan to od razu dla mnie skojarzenie z tęczą i z karłem, który na końcu tęczy ma ten garniec, czyli Sagan ze złotem.
A po angielsku to jest wariant imienia Sage, który znaczy mądry, zwycięska osoba.
Mhm.
Mamy Hastlera, mamy Sage'a i jeszcze mamy sinusoidę, tę proporcjonalność, która oznacza obraz najczystszego dźwięku o danej częstotliwości.
Mhm. Mhm. Ojej, no to tutaj teraz niesamowicie.
No. Dziękujemy ślicznie.
<laughs> Dzięki.
Do zobaczenia. Pa!
Pa!